Proszę Państwa, to są fragmenty finału piłkarskich Mistrzostw Świata drużyn do lat dwudziestu. Trzy drużyny z Ameryki Południowej w ćwierćfinałach: Kolumbia, Argentyna i Brazylia. Hiszpania pokonuje Kolumbię, natomiast Brazylia poradziła sobie z Argentyną. Początek spotkania finałowego pomiędzy Hiszpanią a Brazylią. Bardzo nieszczęśliwy dla Hiszpanów. Czerwona kartka dla Meliego i od tego czasu od razu zabrali się do pracy Brazylijczycy. Kapitalny strzał Daniela i świetna interwencja Risgo, bramkarza reprezentacji Hiszpanii, ale proszę zobaczyć, jakie umiejętności tych dziewiętnastoletnich piłkarzy drużyny Canarinhos. W siedemdziesiątej minucie opuszcza boisko Juninho, a w jego miejsce Fernandinho. To Jose Ufarte, selekcjoner reprezentacji Hiszpanii. Wcześniej tę reprezentację prowadził Inaki Saez Ruiz, który teraz opiekuje się reprezentacją pierwszą. W osiemdziesiątej siódmej minucie dośrodkowuje Daniel, a Fernandinho, ten, który zmienił Juninho, strzela bramkę na wagę Mistrzostwa Świata drużyn do lat dwudziestu. Zobaczmy, piękny strzał głową. Błąd tym razem bramkarza Risgo i wielka radość trenera Paquety. Podziękował opatrzności za tę bramkę Fernandinho. Kapitan drużyny brazylijskiej Adailton tak cieszył się, wznosząc Puchar Świata drużyn do lat dwudziestu.